No ale bardzo szkoda tego meczu, bo było bardzo dużo sytuacji podbramkowych, no ale nie wywozimy choćby punktu tutaj z Krakowa.
Dokładnie, no, nie wiem, co mam powiedzieć, bo żałujemy tego naprawdę. Myślę, że najbardziej boli nas te dwie bramki stracone w tak krótkim okresie czasu. Nie możemy tak się rozluźnić i dostać szybko tak bramek.
No właśnie, to były takie dwa dzwony, które no jakby dobiły Podbeskidzie tutaj w Krakowie.
Myślę, że tak. Myślę, że to był ten moment, w którym Cracovia wyszła na prowadzenie i mieliśmy jeszcze swoje sytuacje. Marcin Wodecki miał w końcówce dobrą sytuację, no ale niestety nie wykorzystaliśmy, ale mówię, najbardziej bolą nas chyba te dwie bramki tak szybko stracone. Myślę, że ten mecz był absolutnie do wygrania, no ale cóż, no. Przegrywamy, no i trzeba się brać do roboty, wyciągać wnioski i jedziemy dalej.
To spotkanie obfitowało w bardzo dużo sytuacji podbramkowych, ale chyba szkoda, że kibiców nie było, prawda? Bo to było dobre widowisko.
No naprawdę, naprawdę bardzo szkoda, bo nie ma kibica, bo myślę, żeby kibice dzisiaj się bardzo cieszyli z tego meczu, bo naprawdę był bardzo dobry mecz, dużo sytuacji, dużo bramek i powiem jeszcze raz, szkoda, że nie było kibica.
Bartlewski już formalnie jest naszym zawodnikiem, dlatego też zagrał. Zagrał, uważam, dobrze, miał współudział przy obydwu bramkach, bo przy pierwszej bramce to on zagrywał do Slobody, przy drugiej bramce wykonał dobrze rzut wolny, po którym strzelił Rudi Urban bramkę. Dodatkowo jeszcze miał kilka innych dobrych momentów, ale oczywiście jest to młody zawodnik, on jeszcze będzie się dużo uczył gry w Ekstraklasie, ale jestem zadowolony z jego postawy, pomimo tego, że wynik jest dla nas niekorzystny.
Ty byłeś zaskoczony tą decyzją trenera Michniewicza, że wybiegłeś dzisiaj w pierwszym składzie?
Trochę tak, ale rozmawiałem z trenerem, starałem się, pracowałem na to i wyszedłem w pierwszym składzie.
No i chyba ta decyzja trenerowi Michniewiczowi się opłaciła, bo zagrałeś bardzo dobre spotkanie, asysta i też miałeś bardzo duży udział przy tej drugiej bramce, gdzie dośrodkowywałeś z rzutu wolnego.
Cieszę się, że miałem tą asystę, ale nie jestem zadowolony ze swojego występu, mogłem jeszcze strzelić gola. Miałem ku temu sytuację, ale się nie udało.
Jaka jest przyczyna tego, że gdy prowadzicie, wydaje się, że macie mecz pod kontrolą, cofacie się za bardzo do tyłu, no i w konsekwencji oddajecie 3 punkty rywalowi?
Nie wiem, może dlatego, że rzuciliśmy się do ataku, nie wiem dlaczego, no i dostaliśmy dzwona jednego, drugiego i później trzeciego i koniec.
Dzięki.